Dobry wieczór, wieczorową porą, przy filiżance zimnej już kawy. Mam przed sobą tekst o podróży. O podróży, podróży dalekiej w podróży. W sumie to będą dwa teksty podróżnicze. W przeddzień Wszystkich Świętych, święta nostalgii, zadumy, w święto przed świętem przejścia na drugą, lepszą stronę życia. Startujemy. Przez małe okienko samolotu patrzę na słoneczny polski świat i śledzę trasę naszego lotu. Spostrzegam rychło, że przelatujemy nad Wisłą i szybujemy na wschód. Wydaje mi się to bardzo dziwne, gdyż w rozmowach wstępnych ustaliliśmy, że konferencja nasza odbędzie się w Radomiu. Powinniśmy więc lecieć na południe. Oznajmiam to kolegom i proszę pilotującego nas majora N K W D o wyjaśnienie sprawy. Major z uśmiechem oraz nieco nadmierną uprzejmością odpowiada. Tak, panowie, lecicie do Moskwy, do towarzysza Stalina. Czy nie lepiej konferować nie z jakimś tam generałem Iwanowem, ale z samym towarzyszem Stalinem? Za chwilę major z uprzejmością, ale nieco jakby szyderczą, pyta znowu. Czy w drogę tak daleką zabraliście panowie garść ziemi ojczystej? No właśnie. Czy panowie lecący do Moskwy, niechcący, ale lecący, czy zabrali ze sobą garść ziemi ojczystej? Gdyby tak się złożyło, że droga powrotna stanowiłaby jakiś problem.
Tak naprawdę to, to nie wiemy, co będzie tam po drugiej stronie, gdy zamkniemy nasze oczy, gdy nasze ciało zostanie odłączone. Czy będziemy czuć, czy będziemy wiedzieć, co się z nami dzieje, czy będziemy odbierać jakieś sygnały. Przypominam sobie, jak rozmawiałem z panią Krystyną z Nowej Huty. Pytałem ją, jak to się dzieje, jak ojciec przychodzi i wchodzi w jej ciało. Jak to się dzieje, że gdzie ona w ogóle jest, co ona wtedy myśli, czy ona słyszy tą naszą rozmowę, czy, czy ona jest w tym pokoju, czy gdzie indziej. Powiedziała mi, że to wygląda tak, jakby była wyłączona. Tak jakby czas i wszystko przestało istnieć. Tak jakby zamknęła na chwilkę oczy. Ona nie wie, ile czasu upłynęło podczas rozmowy, gdy jej nie było, gdy nie była obecna w swoim ciele. Otwiera i już jest po rozmowie. Dla niej to jest ułamek sekundy, zamknięcie oczu i otworzenie, a rozmowa trwała nieraz piętnaście, nieraz czterdzieści minut. Czas dla pani Krystyny się nie liczył. Była zawieszona, była odłączona od zmysłów, bo tylko zmysły powodują, że mamy poczucie czasu. Gdy zostajemy zamknięci w pokoju odzmysłowym, czyli z odcięciem od wszystkiego. Jest ciemno, nie ma dźwięków, nie ma nic. Gdybyśmy jeszcze mieli, wiecie, te nasze dłonie i ręce unieruchomione, bylibyśmy jak w zawieszeniu, nie wiadomo ile czasu by mijało. Nie mielibyśmy poczucia czasu. Katastrofa, nie? Zostają nam tylko nasze myśli, które kołatają się w głowie, świat wewnętrzny. Czy bylibyśmy długo w stanie wytrzymać w komforcie ten tylko i wyłącznie świat nasz wewnętrzny? Czy te nasze wewnętrzne impulsy wystarczyłyby nas, żeby funkcjonować komfortowo? Kilkanaście lat temu były popularne takie kabiny odcinające człowieka od świata zewnętrznego. Było wielkości łóżka, różnego typu były, ale generalnie była dolna część i skorupa zamykająca się od góry. Niektóre z nich można było napełnić wodą, ciepłą, było tam specjalne oświetlenie takiego półmroku, była klimatyzacja. Chodziło o to, żeby odciąć nasze zmysły, skołatane, rozbiegane zmysły, <clears throat> aby człowiek w tej kapsule poczuł się jak, <clears throat> przepraszam, jak, jak w łonie matki, jak zanim się narodził na ten świat, zanim przyszedł. Taka, taka namiastka tego, tego rebirthingu, tego wyjścia z tej kapsuły jako powtórne wejście, narodzenie się dla tego naszego nowego świata. Tego samego, bo przecież ta kapsuła była z tego świata.
Bo w chwili narodzenia, gdy przychodziliśmy na świat, traciliśmy, traciliśmy pamięć podobno tą naszą prenatalną. Nie pamiętaliśmy tego, że mieliśmy zamknięte oczy albo otwarte, ale widzieliśmy tylko jaśniej, ciemniej przez błonę brzucha naszej mamy. Czuliśmy stałą temperaturę, było nam tam wygodnie, dopóki nie zaczęliśmy rosnąć. I wcale nie mieliśmy chyba zamiaru wychodzić stamtąd, chociaż dla niektórych może było za ciasno. Może tam, po tej drugiej naszej stronie, po następnym naszym urodzeniu będzie podobnie. Zapomnimy o tym naszym tutaj wcieleniu ziemskim i urodzimy się w zupełnie innym ciele. Może, może bez ciała. Jedyne informacje, jakie mamy, to mamy z tekstów, z tekstów starych świętych ksiąg. Tak je nazywamy, albo z tekstów historycznych, z historycznych zapisów, czy to z pisma klinowego, czy z przekazów, czy z podań wierzeń, ale też mamy jakieś informacje z takich rozmów, jak były w Nowej Hucie przez ponad pięćdziesiąt lat, gdzie najpierw przychodził, znaczy najpierw, on to całe czasy ciągle, nie całe czasy, cały czas. Była ta sama istota, ten sam ojciec Pio od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku zaczął przychodzić, a potem trwało to aż do dwa tysiące piętnastego roku. Przychodził, potem zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, przed swoją śmiercią fizyczną, która nastąpiła we Włoszech, w San Giovanni Rotondo, przyszedł i powiedział, że umrze niedługo. Ale rozmowy będą trwały dalej. Był krótki epizod przerwy, krótki taki fragmencik, gdzie nie było rozmów, a potem ojciec przychodził tak, jak wcześniej przychodził, w takiej, pod taką samą postacią. To znaczy, że ta bilokacja nie polegała na tym, że zabierał swoje ciało fizyczne stamtąd i był tym samym ciałem tutaj. Logika nakazuje przetransferować to, no bo wyobraźcie sobie, jest fizycznie ojciec Pio w San Giovanni Rotondo ze swojego życia, rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy czy pięćdziesiąty ósmy do sześćdziesiątego ósmego. On jest tam i równocześnie bilokuje się w Nowej Hucie, czyli pani Krystyna i nie tylko pani Krystyna widzą go fizycznie, siada w fotelu, fotel trzeszczy pod nim, przesuwa przedmioty, naciska dzwonek, jak wam wspominałem. Fizycznie manifestuje się w ciele, ale umiera, więc jego ciało jest już zabalsamowane, już jest, już jest rozłożone, już nie ma tych swoich biologicznych, ustała jego czynność biologiczna, jest w fazie rozpadu, tylko zawoskowane, truchło zawoskowane, A on dalej pojawia się, manifestując się w Nowej Hucie w takiej samej formie, w jakiej pojawiał się za życia. To skoro już tam w San Giovanni Rotondo nie ma tej jego fizyczności, która była, to znaczy, że nie ta fizyczność się manifestowała w Nowej Hucie. Rozumiecie? Fula Horak, która znała panią Krystynę z Nowej Huty, znały się, znały się od dziesiątek lat. Pani Krystyna jeździła, była wożona do niej, do Zakopanego. Tam rozmawiały bardzo długo nieraz. Fula Horak wyjaśniła to w sposób stosunkowo prosty. Jak to się dzieje, że dany byt może przyjąć fizyczną postać, zamanifestować się. Fula Horak napisała to, ja powiem to moimi słowami, ale już wam to kiedyś czytałem, że biorą te istoty, biorą atomy, biorą cząsteczki, które są w powietrzu, koncentrują to powietrze w formę takiej, takiej powłoki, według tego, jak chcą ją uformować. I robią taką skorupę takiego widziadła, które w środku nie ma żadnych żył, w środku nie ma żadnych wnętrzności. Jest tylko otoczka, żebyśmy mogli zobaczyć, żeby światło załamało się na tej formie materialnej, bo to jest, to są atomowa forma materialna, otoczka. I ta otoczka ulega deformacjom, przekształceniom, ona się rusza, ale nie ma tam stawów, nie ma tam, nieraz nie ma nóg, nieraz jest to zawieszone, ale to jest materia, forma materialna i ta materia może oddziaływać, może powodować trzeszczenie, że podłoga trzeszczy, że drzwi się otwierają. Rozumiecie? Jest wpływ tego bytu na materię i przez materię może oddziaływać na inną materię i to właśnie się dzieje. Fula Horak mniej więcej, tak jak wam powiedziałem, tak to wytłumaczyła to zjawisko. A potem, gdy ten byt odchodzi z danego miejsca, w którym się manifestował, rozpuszcza te atomy, jak gdyby rozpuszcza je nie, że one się rozpuszczają, tylko są puszczone, ich spoiwo, które je scalało, ono puszcza te atomy i one się rozchodzą, rozpływają. Idą na swoje miejsce, skąd zostały pożyczone na chwilę manifestacji. I to jest właśnie próba wytłumaczenia, nawet nie próba, to jest wytłumaczenie tego zjawiska, tego fenomenu manifestowania się rozmaitych bytów. Zresztą nie tylko przecież Ojciec Pio się tak manifestował. W Starym Testamencie mamy opisy podobnych manifestacji. W świętych innych księgach również mamy podobne opisy podobnych manifestacji. Oczywiście jest pytanie, skąd te byty przychodzą, z jakiego nieba? Czy przychodzą z kosmosu, czy przychodzą z innego wymiaru, z innej przestrzeni czasowej, Czy w ogóle są to jakieś technologiczne fikumiku, gdzie jakaś zaawansowana technologia, technologia chce nam zrobić z mózgu taką albo wodę, albo chce nam coś ważnego przekazać. Ale to są pytania, na które, na które naprawdę powinniśmy szukać odpowiedzi. Albo zaprzeczeń, albo potwierdzeń. Teraz cytat z profesora Sedlaka, z księdza profesora Sedlaka. Jeszcze ostatni łyk kawy. Hmm. I wydawałoby się nam, że tak długo człowiek wie, że tak dużo człowiek wie o życiu, sięga miliardy lat wstecz, sięga w głąb. W konfrontacji z przyrodą żywą człowiek jest mały, lichy. Każdy organizm jest śmiertelny. Jednocześnie jest coś w życiu nieśmiertelnego. Przecież fala, fala nośna życia trwa, a jednocześnie nosiciele giną. Wobec tego trzeba odróżniać dwa życia. Jedno moje to osobiste, po którym wywożą mnie hen za miasto, tak jak wszystkie zgasłe życia. A drugie życie, w którym biorę udział, jest przynależnością do całej filogenezy, trwającej w przybliżeniu pięć miliardów lat. Na pewno zastanawiamy się nad problemem, kim jest człowiek, czyli ja? Jesteśmy najstarszymi obywatelami życia, którzy mają w sobie całą spuściznę tych miliardów lat. Aż nas przyroda wyrzuciła jako nowy gatunek, który nazywa się w antropologii Homo sapiens. Dochodzę do wniosku, że z dawnych czasów zostało dużo. Na przykład wszczepienie krzemu w nasz organizm. Wszystko mamy wszczepione. Tak jak ksiądz Sedlak tutaj napisał, mamy w sobie pięć miliardów lat. Moje paznokcie mają pięć miliardów lat. Wszystkie te atomy są starymi atomami. Wszystko to, co jest, nawet brud za paznokciem ma swój czas.
Od samego początku, od stworzenia tego, tej całej, od powołania do bytności tej materii, jestem zbudowany ze starych klamotów. Jestem starym klamotem. Każda moja śrubka, każdy atom, każda molekuła, większa czy mniejsza, jest stara. W innej tylko konfiguracji. A gdzie w tym wszystkim jestem ja? Przecież ja dopiero jestem od czasu, kiedy wiem, że to ja, kiedy potrafię roz, rozpoznać samego siebie w lustrze, kiedy tworzę, kiedy rozpoznaję sam siebie w tym, co tworzę, w obrazie, w materii. Przecież te farby, które są za mną na tym obrazie, mają pięć miliardów lat. Składowe ich. Po setkach, po milionach przemian, które następowały. Ale te ich pojedyncze molekuły są stare, są starymi bykami. Tak jak ja. Każde nowonarodzone dziecko jest stare, ma również pięć miliardów lat. Ale w tym dziecku, w tej materii pięciomiliardowej jest coś, co jeszcze nie wie, że będzie za chwilę potrafiło się przeglądnąć w tafli wody. Nie wie, że za chwilę będzie mogło wejść w interakcję z drugim takim samym maluchem w przedszkolu, w żłobku, w szkole, w dorosłym życiu. To nasze życie to jest taka malutka chwileczka, taka jeszcze mniejsza, jeszcze, jeszcze mniejsza. W porównaniu z tam, z tam i tam, z taką ilością, zaległością zalegającego tego czasu. Czasu tej trwania tej naszej materii. Nas już nie będzie tutaj w tej materii, a te nasze atomy rozpierzchnięte, czy spalone w formie w popielnicy, czy rozłożone na cmentarzu, czy rozrzucone po rozdarciu pociskiem artyleryjskim, bez znaczenia. Będą dalej trwały. Nawet bomba atomowa nie rozłoży nas na, na, do zera, tylko przemianuje i dalej będzie trwało na nas następne życie, a może już nie, ale będzie to dalej trwać. Będą dalej przemiany takie czy inne, fizyczne czy chemiczne, czy, czy jeszcze jakieś tam inne. Ale gdzie my będziemy wtedy? Gdy my jako, jako drgnięcie, jako fala ulecimy w przestrzeń. Będziemy w tej przestrzeni rozpierzchnięci, rozszerzeni, bo my się będziemy rozszerzać, nadymać się będziemy. A może jest coś takiego, co zarejestruje nas, coś, co wychwyci ten ulotny, tą ulotną mgłę elektromagnetyczną, zanotuje, zapisze, skoncentruje i odłoży gdzieś na jakąś półkę w formie zapisu. W razie czego, jak się nada, żeby można było ją Od nowa przywrócić do życia, dać jej inne atomy, inne molekuły, tak to zakręcić, tak to ułożyć, żeby przybrały podobną postać, jaką mieliśmy wcześniej i połączyć. Połączyć pamięć, jestestwo z tą zbitką materii. Może tak byłoby prościej. A może po prostu nie będziemy zasługiwać na to. I nikt się nie będzie chciał takim piwowarczykiem, takim Józkiem, Kaskiem, Ulą, Agnieszką czy Batką w ogóle przejmować. Może będą mieli ci mądrzejsi, ciekawszych osobników, których warto wyposażyć po raz kolejny w nowe, odnowione ciało. Miłego wieczoru dla Was wszystkich.